Węglówka położona jest wśród beskidzkich szczytów, otaczają ją doskonale widoczne szczyty Beskidu Wyspowego, Lubogoszcz i Śnieżnica oraz najwyższe wzniesienia w Beskidzie Średnim, Łysina i Lubomir. Pierwsza wzmianka o wsi Węglówka pochodzi z szesnastego wieku, określana była jako osada służebna starostwa dobczyckiego. Mieszkańcy trudnili się pozyskiwaniem drewna z lasów Łysiny oraz wypalaniem węgla drzewnego, które dostarczano do Dobczyc. Stąd nazwa wioski.
Pod koniec dziewiętnastego wieku w górnej części miejscowości została rozpoczęta budowa kościoła pod wezwaniem Matki Bożej Anielskiej. Fundatorem i budowniczym był ksiądz Jan Ślusarz. W tysiąc dziewięćset dwunastym ksiądz Ślusarz dokończył budowę kościoła i postarał się o utworzenie parafii.
Ksiądz doktor Jan Ślusarz, węglowianin, którego ludzie nazwali ojcem Węglówki, bo dzięki jego staraniom powstał ten kościół, powstała parafia, wiele rzeczy dobrych, to wszystko zasługa księdza Ślusarza.
Jakie są najważniejsze rzeczy związane z tym kościołem?
Najważniejszą rzecz, jaką jest ten obraz Matki Bożej Anielskiej. Ten obraz ma wielką wartość, bo z Rzymu namalowany, przywieziony, ale przywieziony przez świętego człowieka, który dzisiaj jest już święty Józef Bilczewski, arcybiskup lwowski. Druga pamiątka tutaj jest taka pusta szafa, tam wisiał ornat, dar Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Ornat, który Ojciec Święty odprawiał i ofiarował dla tego kościoła. Ten kościół to jest taka porcjunkula księdza Ślusarza. Wszystko włożył w ten kościół, tak jak mówił, żeby pogłębić religijność i moralność społeczeństwa. Spotkałem proboszcza, który w czasie wojny pracował w Węglówce. To był ksiądz Franciszek Kuźma. Wiedział o tym, że Węglówka, tak jak i Lipnik oraz częściowo Wiśniowa, była przeznaczona na pacyfikację ze względu na partyzantów. I on mówił mi, ja nocami leżałem krzyżem w kościele, prosząc o miłosierdzie Boże.
I gdy dzięki Bogu pacyfikacja nas ominęła, to on wystarał się u biskupa o zmianę tytułu kościoła, bo kościół początkowo miał tytuł świętego Andrzeja, a on zmienił nazwę kościoła Kościół Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Także on wiąże to z cudem, z opieką Matki Najświętszej.
W Węglówce znajduje się pomnik na Jaroszach, który został wybudowany celem upamiętnienia sześciu mieszkańców Węglówki. Oprócz dwóch kościołów w naszej miejscowości znajduje się wiele pięknych przydrożnych kapliczek wybudowanych przez mieszkańców w podzięce za opatrzność Bożą.
Ten pomnik powstał z okazji stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości w dwa tysiące osiemnastym roku.
Dlaczego właśnie tutaj, a nie na przykład przy szkole?
Szukaliśmy takiego dobrego miejsca na ten pomnik. On stanął tutaj niedaleko cmentarza, bo przecież jest właśnie po to, by podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, żebyśmy mieli niepodległość, pracowali na nią, że możemy później żyć wszyscy w wolnym kraju.
Na szczycie góry Lubomir znajduje się obserwatorium astronomiczne imienia Tadeusza Banachiewicza, wybudowane w miejscu przedwojennej stacji obserwacyjnej, zniszczonej wskutek działań wojennych w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Czy dużo osób odwiedza obserwatorium?
Bardzo dużo, mniej więcej osiem tysięcy osób rocznie przechodząc szlakiem odwiedza nasze obserwatorium.
Ile czasu spędza Pan w obserwatorium?
Różnie, zależy wszystko od tego, co jest do zrobienia, od nocy obserwacyjnych. Na pewno kilkanaście nocy w ciągu miesiąca jestem tutaj.
Jest Pan także nauczycielem. Czy trudno pogodzić pracę w obserwatorium z pracą nauczyciela?
Bardzo trudno, ponieważ praca astronoma to jest z reguły praca nocna, natomiast praca nauczyciela jest pracą w dzień w szkole i jedna i druga wymaga ogromu wysiłku, więc kosztuje to niesamowicie dużo sił.
Czy praca tutaj daje Panu satysfakcję?
Najtrudniejsze pytanie. Tak, daje satysfakcję, inaczej bym tutaj nie pracował. Mam możliwość pracy w zawodzie, co jest bardzo ważne. Mam możliwość pracy w Obserwatorium Astronomicznym Górskim, które mam nadzieję za niedługo stanie się znaczącym obiektem tego typu w Polsce. Myślę, że pewne rozwiązania już nawet w tym roku przyjdą. No i mam fajne otoczenie wokół mnie.
Dziękujemy wójtowi gminy Wiśniowa, panu Bogumiłowi Pawlak, za to, że nas wspiera. Dziękujemy zarządowi Ochotniczej Straży Pożarnej z Węglówki za to, że możemy się spotykać w tym miejscu, a także naszej kapeli, która nam przygrywa na występach, oraz Dorotce, naszej nowej instruktorce, <laughs> która dzielnie do nas dociera i, i, i zachęca dzieci do y, prób i do występów. Dziękuję.
Ilu w naszej miejscowości jest strażaków? Czy są też dziewczyny?
Tak, jest nas dwudziestu dziewięciu dorosłych mężczyzn, czterech młodych, którzy mają siedemnaście lat, już się przysposabiają do służby i jest czternaście dziewczyn.
Czy strażak musi mieć dobrą kondycję?
Tak, musi mieć dobrą kondycję, bo nie wszędzie dojedziemy. Trzeba zabierać sprzęt i na nogach iść w dane miejsce.
Na próbach ćwiczymy taki repertuar, że tak powiem, świeży, to znaczy to, co jest potrzebne na daną okazję, czy na przykład jakiś odpust już lub święta, czy na przykład święta kolendy, w, przy okazji odpustu różne jakieś pieśni kościelne.
Do orkiestry należy około czterdziestu osób. Są to osoby w wieku od piętnastu do trzydziestu lat, ale są też starsi. No i są to osoby nie tylko z Węglówki, ale także spoza gminy Wiśniowa.
Czy dzieci są zdolne?
Oj tak, bardzo. To mogę powiedzieć, że tu są dzieciaki zdolne, także jest bardzo miła praca z nimi wszystkimi.
Jak to się stało, że zaczęła Pani uczyć zespół Węglowianie?
Z inicjatywy pań Koło Gospodyń Wiejskich, które nie miały chyba instruktora wtedy. No i przyszłam na jedną z prób, no i zakochałam się chyba w dzieciakach i w Węglówce. Jak tu tańczą, jak śpiewają. Jak są mili i przede wszystkim panie z Koła Gospodyń Wiejskich również.
Spotykamy się w remizie. Tutaj mamy swój pokoik na górze. Często jak bierzemy udział w różnych konkursach, to tam powstają pomysły, co zrobimy, co upichcimy i jak będzie wyglądał nasz stół.
Taka charakterystyczna dla nas to jest pączki, ziemniaczane pączki. No i jeszcze druga to jest taka ziemniaczana też, rolada, takie z boczusiem.
Spotykałyśmy się, aby wić wieniec dożynkowy. W tej chwili przede wszystkim dbamy o, o ten zespół.
Starsi mieszkańcy pielęgnują liczne obrzędy ludowe, można od nich usłyszeć wiele dawnych legend oraz ciekawych opowieści.
Lubomir. Tam weszli Niemcy i tam było około dwieście chłopa, partyzantów. Ci partyzanci chcieli tam, przyryktowali się i chcieli no, do tych Niemców strzelać. A był taki pan Tęcza, co to obserwatorium, no, tam operował tymi. I wyszedł do nich, do wynoście się stąd, Niemcy nas tu wypalą, wymordują i go do usujcie się, będzie dużo lepiej. No i tak było, tak się, tak się stało i ocaliliśmy przez to.
Węglówka jest bardzo malowniczą miejscowością, co doceniają mieszkańcy dumni ze swojego pochodzenia oraz turyści, którzy szukają ciszy i spokoju. Wioska wygląda malowniczo przez cały rok.
Są inne parafie i to wielkie, ani jednego kościoła nie mają, a my mamy dwa. O, dobrze się żyje, miło, wesoło, dobre mamy powietrze.
Zapraszamy do odwiedzenia Węglówki.